Halo? Cześć wujku Bablu, jak się masz? Dobrze rośnij, a ty? Ja też dobrze, ale bardzo za tobą tęsknię. Przyjadę dziś do ciebie, dobrze? Jasne, czemu nie? Sid też wczoraj dzwonił i też chce do nas przyjść. Wysłałem mu mój adres. Halo? Tak, wujku, nie martw się. Przyniosę twoje rzeczy. Dobrze. Dobrze, cześć. Rośnij? Jedźmy tam razem. Jedziemy razem? Czyli jedziemy jednak razem. To idziemy? Jeszcze nie włożyłem butów, poczekaj.